Siema wszyscy, lecimy znowu z gotowaniem. Chyba wszyscy lubią tatara, tak? No ja też go uwielbiam, dlatego zrobię moją odsłonę tatara. Bezpieczeństwo przede wszystkim, rękawiczki. Miejcie je w, zawsze w kuchni, bo nigdy nic nie wiadomo. A teraz są, mówię, takie ciężkie czasy, że zakażenia, pandemia i w ogóle. A więc tak, kawałek mięsa polędwicy. W tym przypadku jest to polędwica marynowana przeze mnie. Recepturka będzie poniżej. Wy możecie użyć normalnie polędwicy wołowej, surowej. Ja Wam pokażę z takiej curowanej polędwicy tatarka. Więc kroimy sobie najpierw paski. Ja preferuję właśnie takiego tatara siekanego. Nie lubię tego przez maszynkę. On wtedy jest taki w konsystencji, taki wiecie, no, no zmiażdżony. Ja lubię po prostu taką równą, fajną kostkę mięsa. Za chwilę go posiekamy. Możemy jeszcze użyć takiego fajnego triku, taki tip. Lekko mięso sobie przejechać tak po desce, żeby ta struktura była takie bardziej jakby zmielona, takie oszukane. Dobrze, mam już mięsko posiekane. Mięsko do miski. I teraz tak, fajny patent, bardzo szybki, na doprawienie tego tatara. Użyłem keczupu i musztardy francuskiej do wymieszania. Bardzo szybka receptura i prosta. A to chyba jest najważniejsze, kiedy gotujemy sobie w domu sami. Teraz tak, dodatki. Najlepsze cebula polska i ogórek kiszony. Cebula ma warstwy, wiadomo. Fajny patent na cebulę jest taki, bo ona ma warstwy. Żeby się równo kroiło, mamy takie zwoje. Tniemy ją tak do kąta prostego, aby zrobić równą kostkę. Drugą stronę cyk i tak samo. Z ogórkiem będzie łatwiej.
Przygotujemy sobie dymkę. Delikatnie tylko. A końcóweczki zostawimy sobie do przystrojenia tego tatara. Teraz tak, trochę cebulki damy do środka i odrobinkę dosłownie ogórka. Całość wymieszamy w środku, bo tatar już jest, tak widać, bardzo wilgotny. Jako podkład wykorzystamy sobie majonez koperkowy, na który delikatnie włożymy naszego tatara. Użyjemy żółtka plastycznego, które sam też robiłem metodą sous vide. Tego może nie zrobicie sami w domu, ale ja wykorzystam to żółtko po to, żeby po prostu fajnie udekorować nasz talerz. Oraz znowu wykorzystam nasz majonez. Sardela, filet anchois. Dwa małe płatki, świeże kiełki groszku. Do tego dymka i świeża oliwa koperkowa. I to jest moje wydanie tatara. Przepis będzie na dole.